Witamy! Z tej strony Last Samurai, znany jako też Exploding Cheese, czy Exploding Cheese przecinek Pan Gold. Zapraszamy do oglądania tego odcinka, ponieważ to jest pierwszy odcinek na moim kanale. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału drugiego, czyli Exploding Cheese, na którym też zachęcam do subskrybowania tego kanału i proszę, żebyście zostawili suba. Teraz zaczniemy grać w Star Wars Battlefront 2. Przetestujemy sobie tę grę, sprawdzimy, czy jest dobrze. Sprawdźmy tryb bohaterowie i złoczyńcy, będzie super, świetnie. Tak, mam już tutaj prawie wszystko. Haha, ale karzełek! Haha! Jaki karzełek? Kar. Tak więc tutaj mamy takie... Star Wars Battlefront 2 to gra stworzona ze Star Warsów i tutaj będziemy grali na takim Tatooine. Taka planeta sobie jest. No tak, no tak. Będziemy sobie grali jakąś tam postacią. Ta gra istnieje już od kilku lat. Nie, ona miała rocznicę. To od roku, przepraszam, pomyliłem się. Od 2 lat? Od roku? No, na pewno od więcej niż 2 miesiące. No i tak. Od 2 lat ona istnieje. Ona została stworzona w listopadzie 2017 roku. Tak, to od 2 lat. Prawie 2 lat. Właśnie opisałem wam tę grę. Świetnie, pogram sobie tą postacią. To jest super gra. Ale super. Takie coś dziwnego. No ale wszystko dobrze, tak. Cieszę się, bo to mój pierwszy odcinek na tym kanale. Zapraszam jeszcze raz do subskrybowania tamtego kanału, mojego drugiego, czyli Exploding Cheese. Dziękuję, że to zrobiliście, a może nie zrobiliście, już nie wiem sam. No i zapraszam też do subskrybowania kanału Lord Zakwasów, ponieważ na nim jestem kamerzystą. Dziękuję za uważność i za 26 sekund zaczynamy ponownie. Poczekajmy sobie trochę.
Mądry Jedi powiedział mi kiedyś, nic nie dzieje się przypadkowo.
Dobra, to jedziemy. Super gra, świetna grafika.
Darth Vader nadchodzi!
No tak.
Nadzieja cię oślepiła.
Jakbyście chcieli mnie dodać do znajomych na Originie, czyli twórcy tej gry, to jestem super pycyny. Tak.
Kto by uwierzył, że taki słabeusz jest wybrańcem?
No nie, słaby jestem. Słaby w tą grę jestem, no normalnie. Dobra.
Dzielne starania.
Ha, ha, ha.
Nie ma ucieczki.
No nie, jaki ja to słaby jestem. O, patrzcie, jeszcze tutaj takie świetna gra. Owoce się normalnie tutaj takie leją.
Cel zlokalizowany.
Tutaj są, mam takie, cokolwiek to jest, co to za owoce są. Ale wiemy, co to za owoce, jakieś tam granaty.
Nie mam cierpliwości do zbirów. Nie jesteś teraz taki mądry, co?
Wreszcie!
Jedi powiedział mi kiedyś, nic nie dzieje się przypadkowo.
Nie uciekniesz.
Kogo potrzebny padawan, jeśli na was?
Nie, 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 nie.
Nie oprzesz się.
Where is he?
Spójrz na mnie. Ramię w ramię walczyć musimy.
No i widzicie, jaki ja już się robię pros z tego wszystkiego. Jeszcze będą mówili na mnie Ninja Battlefronta.
Albo jesteś z nami, albo przeciwko nam.
No nie, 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 nie. A ja miałem tą super moc jego, no co ja zmarnowałem. No trudno, czasami bywa, bywa, bywa. Nie! Przepraszam.
Największa pomyłka mistrza Jody we własnej osobie.
Chodź, no. O Boże! Też miałem to na tobie zastosować.
Jesteście otoczeni!
O nie, nie.
Zapłata za powstanie.
Lepiej waż.
O! Te słupki mnie... Przepraszam. To jest taki ze mnie nubek w to. O, ale przynajmniej... O ja! Zaraz, bo nie wierzą, że nagrywam. Zaraz to ja im pokażę, że nagrywam.
Dobrym uczniem niegdyś był.
Dobroć mnie.
Ahaha!
Jesteś niczym.
Ach, ra wpisałem. Really. Chciałem really wpisać, nie ra. No dobra, gdzie oni są? Nie widzę ich. Tam są. No chodź tu. Nie bój się. Nic ci nie zrobię, nie zrobię ci krzywdy. No kurczę! Tyż taki, jak śmiesz? Jak śmiesz, człowieku? Co ja ci złego zrobiłem? Jeszcze tam wpisałem rap. Pomyślałem, że jakoś źle piszę, że jestem analfabetą. No co? A nie, przepraszam. Analfabeta to trochę gorszy stopień. O, kto strzela?
Nie.
No gdzie, co? Nie widzę nikogo.
Odłóżcie blastery albo poniesiecie konsekwencje.
Dziękujemy.
Sithowie kontrolują świt, choć jeszcze tego nie wiecie.
Chodźcie! Chodź, człowieku.
Wyczuwam twój strach. Przewaga liczebna?
Bez celu.
Nie igraj ze mną.
Nie ma ucieczki.
O nie, no! A już było... A już bym prawie go... Już bym prawie go, a tutaj nagle... Co to za w ogóle moc? Ja wiem, że ja jej używam i bardzo lubię.
Poddajcie się, a
No co?
Moje siły szybko się z wami rozprawią.
ocalicie wasze życia.
No okej, chodź.
Upływa z ciebie życie.
Przewagę posiadam.
No chodź, chodź. Nie bój się, nic ci nie zrobię. W ogóle.
Nie padnij.
No a ty czego jeszcze?
Bezwartościowi.
Do swego mistrza powinniście. Miło, że zaszczycasz nas obecnością.
No miło, miło. Mi też. No kurczę!
Walczyłem z Sithami.
<laughs> Jeszcze tam to raz pisałem. To jest jedna z moich... Znaczy, miewałem gorsze. Lol.
Jesteś bez wartości. Nie uciekniesz.
No! Tyż ty!
Dzisiejsza bitwa otwiera nam drogę do Coruscant.
Trzeba było ściągnąć więcej znajomych.
Nie.
No co to? Jeszcze ten tutaj. To wszyscy naraz! O ja! Jakie, co to było? O ja! O ja! To był koszmar ze snu. Ale ja się nie poddaję. Co my jednym przegrywamy, co? Zidentyfikowano cel. Zestresowałem się. Tak! Dziękuję wam, ludzie.
Kogoś jeszcze roznosi energia?
Ile ja ich zabiłem? Zatem? A ty też.
Nikt ci nie pomoże.
Ty też umrzesz zaraz. Nawet nie tylko... Nawet nie zaraz, to teraz. O Boże, no to znowu to...
Wystąp i staw mi czoło.
No nie, jeszcze tego... Jeszcze tego tu brakowało.
Odwaga nie zawsze.
Nie ma... O Boże! To jest Brawl Stars jest jakiś, że takie zamieszanie? No nie, nie.
Nie! A to jest znowu to jeszcze? Jakie to jest? To jest niemożliwe. Co to jest? No jak? O, już 12 minut nagrywam. To jakiś sukces. Świetnie. Świetnie, zaczynam rozwijanie mojego kanału. No świetnie. Ale pierwsze miejsce, no to jakiś sukces! Tak, dziękuję. I to nie jest ostatnie, co nagramy. Jeszcze jedną sobie nagramy. Ale bardzo dziękuję, że tu ze mną jesteście, choć, bo tak mnie wspieracie. A sprawdźmy, ile na tym 1000 zarobiłem kredytów chyba. Kredyty to ta siódemka. Co? Tylko tyle? O, ale jak widzę eliminacji to miałem dużo. I pierwszy z mojej drużyny. Świetnie, no. Niczego lepszego nigdy... No, niczego lepszego nigdy nie widziałem. No, nigdy. Ale super jest. No, super jest. Naprawdę super. Continue. Teraz sobie pogramy nim. Albo nie. Jestem wielkim fanem Star Warsów, obejrzałem wszystkie części. On tutaj występował, on tutaj zginął, to teraz tutaj <laughs> powróci. A nie, bo ja mam na nim pełne. No to nie, na Dooku się narobimy. Nadrobimy sobie te tutaj, te niebieskie, te. W ogóle zbieram na piżamę tą. Ludzie, powiedzcie mi, czemu on ma takiego trochę ledwie zeza? Co to? Człowieku, to się... On ma chyba lekkiego zeza. Tak, tak, ale to chyba normalne. On tak tutaj też ma? Tak, o, jakie on ma? Zez to był jakiś.
Dobrze się sprawiłeś, mój uczniu.
Tak jest, mistrzu.
Wiem. No wiem, że się do... Aha, to do niego mówiłeś. Dziękuję za to pogardę.
To odważne, ale głupie.
Aktywuję dramatyczne wprowadzenie. Najwięksi bohaterowie i złoczyńcy galaktyki zmierzą się w walce wszechczasów.
Żegnaj, żegnaj.
No co to było?
Należy użyć tego przeciwnika.
<laughs> Na którym jestem miejscu? Drugie to co? I zaraz ostatnie. Szybko, szybko nadrabiamy miejsce. Dla mnie miejsce jest strasznie ważne, bo im więcej miejsca, tym...
Właściwej chwili.
No to lubię sobie tutaj powalczyć na...
O, super. A ta będziesz następnym celem. Bam, ba, bam, bara. Potańczymy polon za to. O Boże, co to? Dobrze, witam, witam pana. O! O! Zamach! Zamach na słynnego youtubera.
Wyrodny uczeń to bezrozumny mistrz. Czekałem na to długo.
Nie wystawiaj na próbę mojej cierpliwości.
I tak się zaprzyjaźnić można. Nie! Co? Wow!
Tragiczna strata dla jasnej strony.
Nie jesteś równie nieokrzesana co inni. Być może da ci się przemówić do rozsądku.
Nie marnować strzału!
Dobrze się sprawiłeś, mój.
Straszliwa strata dla ciemnej strony.
O ja! Co to jest? 8 życia! 8 HP! Help! Help! O! Mam... Mayday, mayday! Co to? Oż ty.
Identyfikuję cel.
Walce, która was czeka.
Wybacz, muszę w to grać z tobą. No i dobrze. Potańczymy walca. Wiesz, z kim tańczysz? Nie no, ja to powinienem później powiedzieć, wiesz, z kim tańczysz.
To Jedi. Czuję to.
Chodź tutaj.
Żyjesz, bo na to pozwalam.
Niby się z tą zaprzyjaźniłem, ale chodź tu.
Ułatwię ci tego!
Właśnie tak? Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie.
Księżniczka Leia walczyła do końca.
A ja go poznałem normalnie. Gdzie ja go poznałem? No, na jakimś moście go poznałem. Nie wiem, co to jest. W sumie to...
Wykryto cel.
Chodź tutaj.
Już przegraliście.
Chodź. Nie!
Spróbujmy nowego podejścia.
Nasłuchuję. Co? To ja go zabiłem. Ja jestem tym słynnym mordercą. <laughs> Gdzie to jest, tak? O, dobra.
Przepraszam. Co pada? Nie, to ja, to ja. To ja! Nie sprzeciwiaj mi się.
Nie sprzeciwiaj mi się.
No właśnie. Sprzeciwiłeś się i dostałeś. Jak mnie wtedy zrzuciłeś, to się mi sprzeciwiłeś, dostałeś za swoje super ha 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 ja ha ha data. O, tutaj sobie postój sobie.
Podporządkujcie mi się.
<laughs> Uwielbiam twój śmiech.
Panika odbiera ci oddech.
Dobra.
Szkolenie Luke'a Skywalkera było ewidentnie niekompletne.
Dorównujesz mi.
Co, ja nie dorównuję ci?
Cała ta bitwa to moje
Zidentyfikowano cel.
Poznasz wielką siłę z strony. Nie oprzesz się.
Okej, przynajmniej dobrze, że mi nie dobija, bo już wtedy
Jesteś.
pierwszy raz to nagrywam. O ja, jak tak nagle?
Klęska Rey poczuła smak klęski.
O! Jak on? Jakiś byk normalnie to jest, bo tak bum, wjechał we mnie, no koniec, kropka. Co to się z ludźmi porobiło? Już prawie 20 minut zaraz będę nagrał, 20 minut zaraz będę nagrywał.
Cel zlokalizowany.
Mayday, mayday.
Wyczuwam ją. Jest moja.
Chodź, daba, daba robiłeś. Spokojnie, ja cię uratuję, uratuję cię. Moule. Jestem jego strażnikiem, nie
Całkiem nieźle.
No co? To co ja cię...
Cofnąć się!
To twoja klęska.
Trzymam cię!
Dajcie się.
Nie! A, uratuję cię! Uratuję cię!
Jedi.
Uratuję cię. O nie, przypomina mi się moja seria z Angry Birds Star Wars na moim tym pierwszym kanale. Ale ten kanał nadal istnieje i polecam go subskrybować. Bo na nim nagrywam też gry, vlogi. Tutaj też będę nagrywał vlogi. No co to? Nie wal mnie! Co ja ci, kobieto, zrobiłem? Nie, nie, nie! O, tak, ja, super. Ale ze mnie youtuber, czy streamer, ja... No czemu to się teraz nie działa na ciebie? Na ciebie to nie działa. Han Solo jest odporny na to coś.
Okej. A! No kobieto! Ja ci dałem! Co?
Rey uczyniła wszystko, co w jej mocy.
Normalnie razem siebie zabiliśmy. Polecam. Polecam tą grę.
Rozpoznano cel.
A ty dokąd się wybierasz? O Boże, tamten we mnie strzela.
Przynajmniej nie będę musiała tego oglądać.
No trudno. Czasami się zdarza. Wymsknie.
Cel oznaczony.
I nie umiesz grać wtedy. I ci się wymsknie. I wtedy. O ja! Dobra, teraz mnie już nie pokonają. Mnie już nie pokonają. Ja to
Uśmiechnięte twarze.
Haha, myślisz, że ja się nie skapnę? Myślisz, że ja ciebie nie znam?
Zidentyfikowano cel.
Bam! Uciekamy, uciekamy, lolololo.
Cierpliwość Jedi ma swoje granice.
Obi-Wan versus Kylo Ren. Tego jeszcze w Star Warsach nie grali.
Zło zawsze znajduje miejsce.
No. O Boże! On jeszcze żyje! Aaaa! I teraz on jeszcze doszedł.
Kylo Ren
Okej, muszę z nim, mam do pogadania. Luke! Jak mogłeś? Byliśmy przyjaciółmi! A ty co ty mi zrobiłeś? No tak, znajomymi, bo w ogóle się nie poznaliśmy.
Wykryto cel.
Okej, O ja! Uwaga, uwaga, ja to mam zrobić. Pomogę ci, Vader!
Nie trwońcie mojego czasu.
No nie, akurat za postać ten musiał się schować. Ja tutaj jak jakiś gościu, jak jakiś złodziej, tak bandyta normalnie.
Skywalker za bardzo szarżował.
Świetnie. To był świetny film według mnie. Dziękuję za jego oglądanie. Pozdrawiam, promuję wszystko to. Promuję Exploding Cheese, mój drugi kanał i Lorda Zakwasów, na którym jestem kamerzystą. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę nagrywać tą grę i na komputerze i że jesteście tu ze mną. Dziękuję. Na razie. Do zobaczenia. Siema.